Dzisiejszym gościem jest pan
Tomasz Szczepański, przewodniczący Stowarzyszenia na Rzecz Tradycji i Kultury Niklot.
Panie Tomaszu, proszę powiedzieć, dzisiaj 15 sierpnia, w Dzień Wiktorii nad Sowietami, odbył się marsz zorganizowany przez...
Stowarzyszenia na Rzecz Tradycji i Kultury Niklot z udziałem zaproszonych gości z innych organizacji narodowych, takich jak Narodowe Odrodzenie Polski, Obóz Narodowo-Radykalny. Byli też goście z Białorusi oraz przedstawiciele narodowych niepodległościowców ze Szwecji i Francji.
Jakie były główny cel marszu? Czy były to tylko forma uczczenia tej wielkiej rocznicy, czy też szliście z jakimś takim przesłaniem?
Forma uczczenia na pewno, ale to jest przecież ważne dla wszystkich, ale pamiętajmy też, że tego typu okazje są zawsze, wielkie rocznice, rocznice wielkich wydarzeń są zawsze okazją do refleksji nad przyszłością i taka refleksja wybrzmiała w przemówieniach uczestników.
Jak wygląda współpraca właśnie takich bardziej radykalnych środowisk nacjonalistycznych w Polsce?
Mówiąc najkrócej, przy wszystkich różnicach, jakie istnieją i one są zrozumiałe, bo wynikają z założeń trochę ideologicznych, wynikają z różnej oceny konkretnych postaci historycznych i to nie można się dziwić, że te różnice są, to jednak no, jednoczy nas Polska, tak? Amor patriae nos unit, jak mawiali jeszcze starożytni Rzymianie.
Bardzo dziękuję.